Bardzo, bardzo Państwu dziękuję. Będę żyła jeszcze dłużej, a ja jestem z rodziny długowiecznej. Jedna z moich babci umarła, jak miała, babcia Górska, bo jestem Górska Dzikowska. E, umarła, jak miała sto lat, albowiem miała kłopot z biodrem i się nie dało jej go złożyć. A druga babcia umarła z dziewięćdziesiąt trzy, bo miała nowotwór wątroby i powiedziała, jak będziecie mnie leczyć jakieś kroplówki, coś, to ja wyskoczę przez okno albo otworzę gaz. No więc wiecie Państwo, jest to, mamy szansę spotykać się długo, tak, no.
No i oczywiście tak.
Dziękuję.
Bardzo proszę do pana starosty teraz, a my teraz zaśpiewamy państwu, zaśpiewamy. Teraz nie myśl, ile razy wzejdzie poranna zorza.
Jeszcze tak.
I myślę, że pani też z nami będzie śpiewać to. Jak się obudzimy, prawda, rano, co możemy popatrzeć na słońce? Nie myśl, ile razy w życiu jeszcze wzejdzie poranna zorza.
Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я, пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть
O matko, будет niebo, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Всегда будет солнце, пусть всегда будет мама. Всегда будет мама, пусть всегда будет.
всегда буду я.
Pięknie.
A wiecie,
O matko. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутятся, как зверь, она завоет, то за... Matko jedyna.
a moim hymnem było przez wiele lat, był, była przez wiele lat piosenka Marka Bernesa Ja lubię тебя жизнь, я люблю тебя жизнь и надеюсь, что это взаимно. I как ja szczęśliw, что нет mnie pokoja, jak ja jestem szczęśliwa, że nie ma we mnie spokoju. I jestem szczęśliwa do dzisiaj, że nie ma we mnie spokoju. Dzięki temu właśnie poznaję świat, spotykam się z Państwem, mam przyjaciół i tak jak mówił Neruda, nie umieram powoli, rozmawiam z nieznajomymi i, i tak dalej. <laughs>
Czyli życzymy, życzymy dużo zdrowia, dużo kondycji, no i takiego humoru, prawda, i z nami, aby się spotykać. My pojedziemy do Torunia na razie dziesięć, nie, było dziewięć też.
A tak, to jedenaście, jedenaście. To będzie dziewięć w przyszłym roku, bo się adaptuje.
Aha, pojedziemy jedenaście, dobrze.
Teraz jest jedenaście, zapraszam, koniecznie. Toruń to przepiękne miasto, no i, i ma takie ciekawe muzea, nie?
No, mam.
Też.
A najciekawsze w Muzeum Podróżników imienia Toniego Halika.
Tak.
No co robić? Tak jest.
Proszę Państwa, książki są przed, przed wejściem. Oczywiście można się zaopatrzyć.
A ja będę podpisywać.
Tak.
Gdzie?
Tutaj, tak. Przy panu staroście.
Tutaj. Dobrze.
Panu staroście dziękujemy, panie Elżbietę.
Ja dziękuję.
Dziękujemy.
Tak. Panie starosto, bardzo dziękuję. Bardzo.
I po książki. I po książki. Panią Elżbietę prosimy bardzo już teraz do góry. Dobrze, dobrze, powolutku. Wszystko będzie w swoim czasie.
Ya me voy yendo, me voy feliz desde mi pueblo donde nací.
Bardzo proszę teraz tak, podpisujemy, kwiatki weźmiemy wszystko z uwagi położymy.
Ya me voy yendo, me voy feliz desde mi pueblo donde nací.
O, do kamery, tak.
Gente querida, paso cantando, añoro el día que volveré.
I trzeba pamiętać, o tym, żeby pokazać.
Yo me voy solo en este momento, bailando el ritmo de mi corazón. Yo me voy solo en este momento, bailando el ritmo de mi corazón.
Kolejna, tak?
Ya me voy yendo, me voy feliz desde mi pueblo donde nací. Ya me voy yendo, me voy feliz desde mi pueblo donde nací. Gente querida, paso cantando, añoro el día en que volveré. Yo me voy solo en este momento, bailando el ritmo de mi corazón. Yo me voy solo en este momento, bailando el ritmo de mi corazón. Ya me voy yendo, me voy feliz desde mi pueblo donde ya me voy yendo, me voy feliz desde mi pueblo donde nací. Gente querida, paso cantando, añoro el día en que volveré. Yo me voy solo en este momento, bailando el ritmo de mi corazón. Yo me voy solo en este momento, bailando el ritmo de mi corazón.